Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Trochę się już zaczyna klarować pewna sytuacja. Tutaj jeszcze wam nie pokazywałem, ale facelia już jest zworkowana w Big Bagi. Była tutaj suszona ponad tydzień na, no, na posadzce. Nie miałem tutaj za bardzo wjazdu właśnie przez to. To jest facelia tu i tutaj w tym Big Bagu. To jest z trzech hektarów i to jest z trzech hektarów. Z tym, że to jest to, co na zielono kosiłem, a tu chyba nie nagrywałem. No to takie wyrąbane pole było. Zresztą wiecie, które pole. Na jednym polu w ogóle facelia nie, nie urosła, mimo że siana była dwa razy. Dwa razy? Chyba tak. No niestety nie wyszło. Nie wyszło. Jest tam wapno kupione. Będzie to niedługo zwapnowane. Tu mam pszenicę, którą wykosiłem dwa dni temu. Wczoraj miałem jeszcze kosić, ale no deszczyk, deszczyk popadał. Wjeżdżałem tutaj w czasie deszczu, bo przygotowywaliśmy stodołę. Tutaj było zamiatane, było tutaj ogarniane. I zaraz powiem, te słupki pościnałem na równo z posadzką. Co jeszcze? Tutaj tato mi zaimpregnował ścianę. To jest taki niby lepik, ale to nie jest lepik, bo to jest, jak to się nazywa, to nie wiem. To jest takie do mieszania z wodą. I na to jeszcze poszło szkło wodne, żeby zboże nie, nie ciągnęło od lepiku. I to ma zabezpieczyć zboże przed na, naciąganiem wody ze ścian. Prawda? I tak. Tu mam żmijkę, pożyczyłem od kolegi. Muszę sobie też kupić, bo, bo już by mi się przydała. Ale no, no wszystko, wszystko powoli, bo, bo no człowiek od razu tego wszystkiego nie, nie da rady kupić. Na razie tutaj zatkałem tak folią, tam taki patyk wstawiłem i dałem jakąś, jakieś ścinki folii. O, taki o patyk. I na razie to tak będzie, chwilowo. E, zaraz będę sypał, tylko nie wiem o te rzeczy pozabieram stąd. Bo to tak nie może być, Kacperku kochany. No ciężko mi określić, ale coś z siedem ton jest. Powinno być. Na tej od dziewięciu do jedenastu. Zależy jaką ma gęstość.
Ale Michał mówi, że na tej to siódemka, siódemka może być. I to jest z trzech i pół hektara. Około siedemnastu ton. To tak o w sumie. Nie ma lipy. Tym bardziej, że w niektórych miejscach ta pszenica nie była zbyt, zbyt ładna. A miejscami była naprawdę, naprawdę ładna. O. A, w sumie tak też mówię. A jak tam? O tutaj.
Już trochę do przodu, bo mi tam zablokowało.
No dobra, ale mogę jeszcze... A, nieważne. Dobra. Ech, trochę plewy jest tutaj, ale to chyba tak standardowo. Mm. Trochę sobie chyba zostawiliśmy przejazd <laughs> żmijką. Jakoś się poradzi.
Myślałem, że coś ukoszę. Pojechałem na próbę, ale, ale wilgotna ta pszenica. Jeszcze zaczęło padać. No i już nic się z tym nie zrobi. Tutaj tato mówi, że wjadę. Ja mówię, że, że nie. Kto ma rację? No i wjechałem. Jednak wjechałem. Dużo manewru tutaj nie mam.
Z napędem. Weźmiesz to? Dobra, nawet przyzwoicie ta kupa wygląda. Tutaj te zasieki można by było teraz zrobić. Cyk, cyk. Niby jeszcze trochę weszło. Bo trochę jeszcze będzie. Mm. Tak. Pozmiatam to pozmiatam. I, i nie wiem, ma wapno dzisiaj przyjechać. Zobaczymy, zobaczymy, co tam będziemy jeszcze działać, bo y, siłowniki teraz od gardzieli leją, które były w tamtym roku uszczelniane. W tym roku były uszczelnia- był jeden uszczelniany, teraz znowu oba leją. Y, ja nie wiem, co z tym kombajnem jest. To jest jakieś może fatum czy coś. W każdym razie y, jest nie, nieciekawie. Będę pewnie, mam, mam, mam nowy, jak on się nazywa, no mam to na końcu języka, siłownik. Mam nowy siłownik do gardzieli.
Nietoperze czy myszy? Mam nowy siłownik do gardzieli i jeden mam właśnie zapasowy stary, to wykręcę z niego, wyjmę z niego uszczelniacze, pojadę do Lublina, do takiego specjalnego sklepu, kupię najdroższe jakie są, bo jak już to nie pomoże, to nie wiem. W każdym razie muszą być najdroższe, bo <coughs> te najtańsze chyba wcale nie wychodzą najtaniej. Jak co tydzień bańka oleju idzie, no to chyba te tanie, tam nawet dziesięć złotych na uszczelniaczu to nie ma co oszczędzać. Dobra, dobra, ja się biorę za łopatowanie, podmiatanie.